I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me, got me. Can I heal you? Got me, got me. Can I heal you?
Pierwsza doba zawodów za nami. Dwie rybki. Jedna sześć i pół chyba, a ta dwanaście kilo. Ta ładniejsza. Wszystkie brania przed nocką. Późnym wieczorem. Piękna rybka. dwanaście kilogramów. Chcę się pokazać wypoczęty.
Prysznic zaliczony.
Nie. O, proszę. Puszczam go, bo już chcę iść. Widzimy się potem, coś opowiem pewnie. Na razie.
Got me. Ooh, got me, got me, got me. Can I heal you? Got me. Ooh. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright.
Płyniemy, patrzymy, co na echo pokazuje. Ryby stanęły. A zazwyczaj w dzień tutaj się nic nie dzieje. Może się gdzieś przeniosły, może stoją pod naszym brzegiem. Sprawdzimy to za chwilę. Coś będziemy wiedzieć. Na razie cała woda stanęła. Nic nie słychać, nic nie widać. Ryby nie biorą. O, to piękny zapis. Ławica drobnicy prawdopodobnie. Przepłyniemy się przez całą długość naszego stanowiska. Zobaczymy, co tutaj pokaże echosonda. Wczoraj zestaw leżał na siedmiu metrach, nic się nie działo. Zobaczymy dziś. Jakieś pojedyncze zapisy widać. Ryby w toni. Na jesiennej harmoniadzie jest zakaz używania zigriga. Także no niestety myślę, że na ziga byśmy mieli jakieś efekty, bo widać, ryby spławiają się, chodzą. Na echosondzie też się pokazują. Widać je. Ewidentnie nie żerują w dzień, no. Te wolą żerować w nocy. Rzadko się zdarza, żeby były brania w dzień. Piękne zapisy. Ale no co, niestety, wszystko na sześciu siedmiu metrach głębokości. Dopłyniemy do, do czterech pięciu metrów, żadnych zapisów, zero, pustynia. A tam mamy ulokowane zestawy na, na pięciu, trzech, czterech metrach. Najbliżej brzegu pod zwalonym drzewem. Jest na dwóch metrach, stamtąd była ryba, sześć i pół kilograma. Większa rybka była z czterech metrów. Na końcówce tych sześciu metrów widać jakieś tam zapisy przy dnie, ale co to za ryby? Nie wiadomo.
Dopływamy do brzegu. Cisza. Tak jak mówię, pustynia. Kompletnie nic tam się nie dzieje. Żadnych zapisów. Ryby głęboko. Pochowane przy samym dnie praktycznie. Spróbujemy przewieźć jeden zestaw na tą właśnie głęboką wodę. Na cały dzień, tak jak leżał wczoraj. Niestety bez brania dzisiaj rano na pięciu metrach lin. No niestety. Zobaczcie, nic się nie dzieje kompletnie. I to wcale nie jest tak płytko, to jest pięć metrów. Żadnych ławic, drobnicy, nic kompletnie. Dojedziemy do sześciu metrów dopiero co pojawią się jakieś zapisy na echosondzie. Włączę sobie w łódce autopilota i ucieka. Zobaczcie, sześć metrów, dopiero jakieś zapisy pojedyncze przy dnie. Wątpliwe, żeby to były karpie. O, ale mogą być. Łuki się pojawiają jakieś. Stada drobnicy to widać. Patrzcie, siedem metrów, dopiero widać ryby. Pojawiają się zapisy jakieś. Coś się w ogóle dzieje, ta woda żyje. A w brzegach jest cisza totalna. No znowu w nocy, no jednak brzegi. Bo z wody nie ma brań. Spróbujemy przewieźć ten zestaw na te siedem metrów. I będziemy tu działać. Spławka koło łódki. Na, tam jest siedem cztery, równo z łódką było spław, także na siedmiu metrach są spławy. Widać te ryby, one są. Możecie zobaczyć, ale nie chcą brać kompletnie. One stoją sobie metr, półtora, dwa nad dnem. Nie będą brały. Z zigiem jakaś papka by ją może pokusił do brania, no ale niestety. Jest zakaz używania zigriga. Trochę mnie to boli. Nie ukrywam, że się pod to szykowałem. No niestety. Zobaczcie, sześć metrów, jakie łuki. Wywieziemy jeden zestaw na te sześć metrów. Prawdopodobnie jeden postawię na siedem, bo nie ma na co czekać. Pod brzegiem się kompletnie nic nie dzieje. Prze-, przewieziemy sobie tak dziewiętnasta, dwudziesta pod y, sąsiedni brzeg. Wtedy może jakieś ryby wejdą. Na razie zobaczcie, no cisza. Dopływamy do brzegu. Tu za chwilę zacznie się pasmo glonów.
Patrzcie, jak pięknie to pokazuje echosonda. No niestety, na razie cisza. Siema, witam wszystkich. Jesteśmy po drugiej dobie Hermoniady. Zawody na Hermanowie, Hermoniada jesienna. Na razie mamy komplet, trzy rybki. Jako jedyni na wodzie. Są dwie rybki chyba na piątce i na czwórce mają też dwie rybki. Mamy jakieś tam koło sześciu kilo przewagi nad drugim zespołem. No, nie robi to jakiegoś tam wrażenia. Złowiliśmy trzy ryby, jedna była dziesięciokilowa, druga dwunastokilowa, a trzecia to sześć i pół kilo, taki bączek zarybieniowy. Zlało nas fest. Deszcz padał no, praktycznie od przyjazdu. No, trochę było, chwila była spokoju po przyjeździe i wieczorem się rozpadało. Przed tym deszczem, przed zmianą pogody jeszcze mieliśmy dwa brania i wyholowaliśmy dwie rybki, całe szczęście. Po zmianie pogody zaczęło się robić już coraz ciężej wypracować rybki. Złowiliśmy dwa liny w ciągu dnia. O, liny fajne, nie o to chodziło do końca. Z pięciu metrów złowić <laughs> lina to tak trochę... No nieważne. W każdym bądź razie rybka wzięła, ta, ta która wzięła drugiej doby, wzięła około godziny dwudziestej drugiej. Akurat byliśmy na jedzeniu, bo mieliśmy taki meeting przy ognisku, pieczony świniak, ognicho, fajna zabawa. Wszyscy naprawdę tak w porządku są tutaj na tej Hermaniadzie. No czuję się tu jak w domu, no jakbym się ze wszystkimi znał tutaj od x lat. Naprawdę wszyscy są super. Bardzo się dobrze bawimy, to jest raz. No dwa, że rybki dopisują, powiedzmy. No nie ma tu jakichś tam wielkich ryb. Do, do rana mieliśmy Big Fisha, bo chłopaki rano dołowili rybę tam trzynaście z groszem. Także no Big Fish był dwanaście u nas na początku, teraz jest trzynaście dwieście. No liczę, że tej doby ostatniej, bo to jest ostatnia doba, liczę, że coś dołowimy. Chociaż jedną rybkę. Przenieśliśmy zestawy dalej od brzegu, bo, bo z brzegów nic się nie dzieje po prostu. No, zestawy leżały przy brzegu, dwa i dwa leżały na wodzie i, i z wody wyjechał ten jeden karpik dziesięć kilo, a z brzegu nic się totalnie nie działo. No, po tej zmianie pogody ryba ewidentnie chodzi daleko na wodzie, widać spławy. No, Ziga, tak jak już mówiłem, nie można używać. Może to lepiej, bo, bo rybę mieliśmy tylko pierwszego dnia. A teraz ryba przeniosła się w granicę stanowisk trzy i cztery. Tam je widać, tam się pokazują, spławiają.
Na ósemce też złowili rybę, także ta zatoka też tam odpaliła, ryby się przeniosły trochę bardziej w prawą stronę łowiska. Co by tu jeszcze wam powiedzieć ciekawego? A łowimy delikatnie, nie, nie, nie rzucamy jakichś tam wielkich bałwanków, kulek konkretnych. Największe kulki, jakie zakładaliśmy, to szesnastki, no i ewentualnie tam bałwanki. Jakieś takie tam dziesięć plus czternaście załóżmy i, i, i czternaście plus czternaście, jedną mieliśmy taką przynętę postawioną, no dzisiaj mamy też postawione na śmierdząco, zobaczymy, co się tam wydarzy. Echosondę widzieliście, na echosondzie, no dzieje się, dzieje się, tylko że to nie są karpie, to raczej są drapieżniki, bo widać, jak one gonią tutaj drobnice i, i takie skupiska wielkie drobnicy prawdopodobnie już y, przygotowane na zimę, no nie ma co ukrywać, jest już chłodno. Mamy dzisiaj jakieś siedemnaście szesnaście stopni, tak myślę przynajmniej na dworzu. Pogoda pokazuje chyba osiemnaście. No a my tu jesteśmy w dołku, to jest trochę chłodniej zawsze. Yy, zaczęło, jak zaczęło padać w nocy, tak padało przez całą noc do rana. Później jeszcze były takie mrzawki, przelotne opady, no także jest mokro. Jesteśmy mokrzy. Raczej się nie wysuszymy do niedzieli, no niedziela jutro, no, została doba. Będziemy się pakować na mokro niestety. Wędki cisza, w ciągu dnia w ogóle nie ma brań, no oprócz tych linów nic się w ogóle nie działo, nawet piknięcia nie ma. Także no dzień, nie liczymy na, na, na dzień na pewno, bo, bo, bo w dzień się po prostu nic nie dzieje. Na całym łowisku nikt chyba nie złowił ryby w dzień. Chłopaki pierwszą rybę złowili zawodów o godzinie tam dwudziestej drugiej gdzieś, bo już widziałem ciemno na zdjęciu było, no to gdzieś tam koło dwudziestej drugiej godziny. Złowili pierwszą rybę, my najszybciej chyba złowiliśmy dwudziesta pierwsza trzydzieści rybę. Tak mi się wydaje. Rybki wrzucę wam w przebitkach, tam dwie mamy nagrane, to chyba z, z pierwszej doby, tą trzecią rybkę wam wrzucę gdzieś tam zdjęcie czy, czy coś, bo, bo nie nagrywaliśmy tego, to mieliśmy meeting, chcieliśmy to szybko ogarnąć, sędzia też chciał iść zjeść pewnie i, i coś wypić na pewno, także rybkę ogarnęliśmy bardzo szybko. Zajęło nam to jakieś <laughs> dziesięć minut z wywózką, <laughs> także i wracaliśmy na balety. Posiedzieliśmy tam gdzieś koło do dwudziestej drugiej i wróciliśmy do namiotu. No, liczyliśmy na jakieś branie. No niestety, no przeliczyliśmy się. Co nie zmienia faktu, że dzisiaj trochę zmiana taktyki może coś pomoże. Przenieśliśmy się trochę dalej, głębiej, zmieniła się pogoda, jest chłodno, te ryby może zeszły do dna. Nie wiadomo. No ogólnie żerowanie jest takie, no jakby to powiedzieć, no słabe. Jedyne co było, to chyba bodajże spięta ryba na ósemce i czwórka miała trzy brania, z czego jedna spinka i dwie wyholowane ryby. No, z czego nowe, nowy Big Fish, ten trzynaście, chyba dwieście tam mieli chłopaki. Także Nic, na ten moment tyle. Na pewno widzimy się, będziemy się widzieć na podsumowaniu. Zobaczymy, co tam się uda wygrać, co, co zajęliśmy za miejsce. Także na razie żegnam się. Na razie.
I'm so cold, yeah, my heart's sinking like a stone. Cold, I'm so cold, yeah, my heart's sinking like a stone. I'm so cold, yeah, my heart is sinking like a stone. Cold, I'm so cold, yeah, my heart's sinking like a stone.
Siemanko, witam. Niedziela, poranek. Przez półtora doby nie mieliśmy nawet piknięcia. Niestety ryba się wyniosła stąd na całego, nie ma jej tu po prostu. Nie widać spławów, nic kompletnie. Spławy zaczynają się od końca trójki, czwórka, piątka i szóstka. I te stanowiska faktycznie coś tam połowiły, dołowiły w ostatnią dobę, przebiły nas. Yy, no, przebiły nas po prostu. Nie wiemy dokładnie ile, bo, bo nie wiemy, co za ryby połowili. Nie ma ich w klasyfikacji na razie dodanych. Także zobaczymy, pewnie dowiemy się na koniec przy rozdaniu nagród, co tam dołowili i, i jakie miejsce zajęliśmy. Myślimy, że tam trzecie, czwarte miejsce mamy, nie? To nie jest źle, mamy komplet, komplet zrobiony w sumie w półtora doby. Na dobrą sprawę. Nie jest to szczyt marzeń, no ale co zrobić. Ryba nie współpracuje w ogóle totalnie. Zmienialiśmy miejscówki na głęboką wodę, na płytką wodę, znowu na głęboką wodę, na średnią wodę. Nic nie działało totalnie. Yy... Tak jak na początku mieliśmy super wyniki, bo, bo dwie ryby złowiliśmy w dwie godziny. Później przyszedł następny wieczór, złowiliśmy rybkę bardzo szybko i myślałem, że naprawdę będzie, będzie się działo po prostu, że złowimy jeszcze, to łowimy jeszcze parę rybek, ale niestety. Nie, gwałtowna zmiana pogody po pierwszej dobie w sumie i, i koniec. Cały czas deszcz, dzisiaj przestało padać, dzisiaj jest pogoda, no, powiedzmy, ładna. Niestety. Rybka nie współpracuje. Próbowaliśmy na małe przynęty, na duże przynęty. Ani to, ani to nie skutkuje. Po prostu rybek tu nie ma, no, no, no nie, nie oszukujmy się, chłopaki z jedynki obok nas też złowili tylko jedną rybę. No, teraz była spławka, to, to mówię, to połowa stanowiska numer trzy i tam ryba się trzyma. Głębsze rejony jeziora to jest tam te nawet dziewięć metrów i ryba stoi w toni, no nie oszukujmy się, nie żeruje. Nie żeruje. Chłopaki coś tam wydłubali, ale to nie są wielkie ryby, to są ryby w granicach tam osiem dziesięć kilo pewnie, może trochę większe. No ale to nie są te giganty, które tu pływają, no, giganty dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści kilo rybek tutaj są. Ciężko je złowić, co prawda. No i muszą chcieć żerować, ale no nie chcą ewidentnie.
Na to, co się działo, to myślę, że i tak jesteśmy na dobrej pozycji i, i udało się naprawdę połowić, bo, bo stanowisko numer dwa wbrew pozorom nie jest takie proste. Yy, ciężko namierzyć te ryby, one biorą z takich specyficznych miejsc, jakaś dołeczek mały, góreczka delikatna i zestaw może stać dwa metry obok i nic się nie stanie. Dlatego już na tą ostatnią dobę chciałem po prostu poszaleć i w największy deszcz wypłynąłem sobie pontonem, żeby położyć te zestawy bardzo precyzyjnie, żeby leżały idealnie. No mimo tego niestety nic się nie wydarzyło, także to nie był błąd yy, kładzenie z łódki zanętowej, tylko po prostu no, ryby tu nie ma.
My daliśmy z siebie sto procent.
Staraliśmy się z siebie dać sto procent. Kombinowałem, zmieniałem, przekładałem na normalnej zasiadce, takich rzeczy nie robię, to są pierwsze nasze zawody karpiowe, to trzeba też podkreślić i, i wynik jest zadowalający jak na to, co się dzieje na wodzie. Łowią stanowiska cztery, pięć i sześć, bo, bo, bo reszta stanowisk no, nie ma takich wyników na pewno jak my, o, tak może. Jak już mają komplet, to tam na szóstce są bodajże małe ryby, w granicach tam siedem osiem kilo. Ósemka tam mieli chłopaki, no mówią, że piękną rybę przeciągnęła ich, mówią fest, ale no niestety spinka. Chociaż te ryby na Hermanowie to też naprawdę mają siłę, mają gdzie tu walczyć. Tu zaraz za linią Zielska jest pięć metrów, także i dno cały czas spada do siedmiu. Także te ryby mają gdzie tu pokazać. Siódemka bodajże jest bez ryby. Chłopaki z jedynki mają jedną rybę, siedem kilo bodajże, czy osiem. Jest, jest słabo, jest słabo z rybą. Zresztą na Hermanowie ja jak przyjeżdżałem tutaj wiosną i jesienią, no to no nie, nie oszukujmy się, nie było szału z wynikami. Można piękną rybę złapać, ale no, no trzeba mieć też szczęście i akurat trafić w ten moment, kiedy te ryby w ogóle chcą żerować, bo one tu pobierają naprawdę rzadko. I to w specyficznych godzinach, bo, bo zdarza się tak, że pobierają tylko porankiem wczesnym, a zdarza się tak, że pobierają tylko wieczorem. W nocy na przykład no, no nie mieliśmy brania, no, no, no chyba że tam dwudziesta trzecia z hakiem była, no to można powiedzieć, że to już noc. Ale od tam godziny pierwszej do, do, do piątej się nic nie dzieje totalnie, jest stypa, nie? Rybki chodzą przy wierzchu, niezainteresowane w ogóle żerowaniem. Zanęty zgaduję, że poszło naprawdę dużo do wody. Sami wsypaliśmy dosyć sporo. No ale na pierwszą dobę, jak mieliśmy dwa brania w ciągu tam dwóch godzin, no to, no to mówię, trzeba sypać, trzeba zatrzymać te ryby. No ale niestety ryby się wyniosły na, na, na w kolejnej dobie tylko jedno branie, chyba dziesięć kilo.
I wszystko. Przez długi czas mieliśmy big fisha, ale chłopaki nas przebili rybką trzynaście dwieście bodajże. Zobaczymy, co dołowili rano, czy coś większego, czy nie. No a chociaż ten big fish był <laughs> zawsze coś. <laughs> Rybka nasza dwanaście kilo była po pierwszej dobie, tam chłopaki dołowili tą trzynastkę. I ciekawe, co dołowili rano, bo sami jesteśmy ciekawi. Na razie w klasyfikacji nie są dodane te ryby, także no to niespodzianka będzie pewnie przy zakończeniu zawodów. Zostało nam jakieś pół godziny, czterdzieści minut zawodów. Wędki jeszcze w wodzie nie składamy, walczymy do końca, nie ma co się poddawać. Może akurat ta perełka dwudziestokilowa wleci i zmieni, obróci tabelę do góry nogami. Nie wiadomo. Trzeba próbować. No nic, na razie się żegnam, widzimy się po rozdaniu nagród. Trzymajcie się. Siema. Widzimy się po zakończeniu, niestety z domu. Córeczka nam się rozchorowała, musieliśmy wracać jak najszybciej. Zresztą Manueli było zimno, no, pogoda nie sprzyjała za bardzo nagrywaniu yy, zakończenia, także postanowiliśmy sobie nagrać to zakończenie z domku. Jak widzicie, coś tam przywieźliśmy, mamy puchary, trzecie miejsce, tak jak zakładaliśmy, tak było. Plus do tego niespodziewana nagroda, Manuela dostała nagrodę za Small Fisha, także <laughs> mamy trzy puchary dla nas i dla córeczki też wygraliśmy Small Fisha, także nie, myślę, że wyniki są ok. Nie było źle, jak na to, co się działo na wodzie. Złowiliśmy tam te trzy rybki, nic więcej nie dołowiliśmy, tam no, te dwa liny jeszcze były. Pierwszego, no drugiego dnia, po, po pierwszej dobie tak naprawdę. I to było wszystko, nic się kompletnie nie działo przez półtora doby, nawet nie było piknięcia, tak jak już mówiłem, dopowiadam na łowisku. No nic nie poradzimy, no. Coś tam mamy, nie? No to co, trzymajcie się na razie, do następnego filmu. Jak na...
Planujemy jeszcze jesienną zasiadkę, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, musimy znaleźć opiekę dla dziecka. <laughs>
<laughs>
Także myślę, że na pierwsze zawody karpiowe to nie jest tak źle. Trzymajcie się, na razie.